Proszę Państwa, rozwiążmy teraz proste zadanie. Wyliczmy wartość sinusa 75 stopni. Tabelka wartości funkcji trygonometrycznych dla kilku takich klasycznych, standardowych, często powtarzających się w zadaniach kątów nie obejmuje kąta 75 stopni. Jak sobie z tym zatem poradzimy? Ano możemy w tym celu wykorzystać pewne tożsamości trygonometryczne. Okazuje się, że odpowiednio kombinując kąty z tejże tabelki, możemy wiele innych kątów otrzymać. Na przykład 75 stopni to jest, jak nie trudno zauważyć, 45 stopni dodać 30 stopni. A zarówno dla 45, jak i 30 stopni wartości wszystkich funkcji trygonometrycznych już znamy. No oczywiście musimy wiedzieć, jak, mając funkcje trygonometryczne 45 i 30 stopni, policzyć sinus ich sumy. Ale to akurat nie jest skomplikowane. Znamy przecież wzór. Sinus x dodać y to jest sinus x cosinus y dodać cosinus x sinus y. Podstawmy zatem do tego wzoru 45 stopni za x i 30 stopni za y. Otrzymujemy w ten sposób sinus 45 stopni razy cosinus 30 stopni dodać cosinus 45 stopni razy sinus 30 stopni. I teraz, proszę Państwa, jest już prawie wszystko. Pozostaje podstawić. Sinus 45 stopni to, jak wiemy, pierwiastek z 2 przez 2. Cosinus 30 stopni to, jak wiemy, pierwiastek z 3 przez 2. Cosinus 45 stopni to tyle samo co sinus 45 stopni, to jest akurat ta sama liczba, pierwiastek z 2 przez 2. Sinus 30 stopni to 1 druga. Możemy z tego wyłączyć coś przed nawias. Na przykład możemy wyłączyć przed nawias pierwiastek z 2 przez 4. W nawiasie wtedy zostaje pierwiastek z 3, dodać 1. I zadanie jest rozwiązane. Dziękuję bardzo.